Dzisiejszy film zaczynamy dosyć ciekawie, bo zobaczcie tutaj, mamy na przykład Tralalelo, tutaj sobie idzie, tutaj drugi, do tego mamy maksymalnego możliwego lucka, do tego mamy eventy, zaraz będzie firework event. Dzisiaj ogólnie kupmy sobie, znaczy na początku kupmy sobie tutaj te dwa Brainrot Gody, ale dzisiaj ogólnie poopowiadam wam o leakach na temat update'u, który będzie dzisiaj. No i też e, posprawdzamy sobie znowu nowe metody na kradnięcie Brainrotów, bo ostatnio nie sprawdziliśmy jakoś tak tego mocno przez to, że admin zaczął odpalać różne rzeczy i wolałem to po prostu zrobić. No tutaj powiem wam, że mamy żyrafę, ale szczerze mówiąc, chyba nie będę kupować tej żyrafy. Zaraz wam powiem dlaczego. Ja już praktycznie nie mam miejsca. Tutaj na moim multikoncie mam wszystko zapełnione takimi naprawdę dobrymi brain, brainrot godami, a tutaj na głównym koncie też już nie ma miejsca. Nie wiem, mogę sprzedać tutaj tego. Dobra, i tego sprzedajmy. No brainrot goda muszę sprzedać, żeby sobie po prostu trochę lepszego tutaj kupić. Dobra, teraz mam miejsce, ale już naprawdę mało miejsca mam na to wszystko. Tutaj w ogóle Rainbow Mityka mamy. Dobra, tego to powiem wam, że kupię sobie, bo ja na pewno takiego nie mam. Do indeksu mi się przyda. Ale co tu admin robi? Znowu admin się bawi. Ogólnie powiem wam, że w tej grze przed update'em też na pewno warto być, czyli o osiemnastej, bo też admin na pewno będzie dużo tego wszystkiego spawnować po prostu. Tu mamy tego Rainbowa. A dobra, niech na razie sobie zostanie. Jak mi będzie brakować miejsca, to sobie go sprzedam. Kurczę, no mógłby mi się pokazać secret yy, i jakoś taka mogłaby wejść. Za trzydzieści sekund teraz będzie ten najlepszy event, czyli ten firework event. I admin napisał, że jeszcze jak odpali fireworki, to będzie kolejny event odpalać. Dobra, już się ciemno tak robi. A zaraz pewnie fajerwerki będą tutaj jakby z ziemi wychodzić. Tutaj znowu ta żyrafa, tylko ona jest zwykła. Bez e, efektu taco ani nic. Kurczę, <laughs> miejsca mi brakować zaczyna na Brainrot Gody, no. Nie wiem, kurczę, tutaj tych mi szkoda sprzedawać. One tak się świecą. Dobra, tego Team Cheese'a sprzedam jednego. I w ogóle coś tak się zaczyna trzęść. A dobra, tutaj to się pojawia. Dobra, wezmę sobie tą żyrafę. No i dobra, i tutaj zaczyna admin odpalać te efekty, ten firework i tak dalej, żeby na jakimś sekrecie wszedł mi ten efekt firework. Dobra, ale panie admin, dawaj więcej tych efektów. No i teraz na przykład same rainbowy sobie wychodzą. W sumie to jest dobra okazja, żeby pokupować sobie te rainbowy. Niektóre. Takie, których nie mamy. Dobra, teraz powiem wam, że jest grubo. Teraz jest taco, do tego jest moon, do tego jest only rainbow. Jeszcze niech coś odpali admin. Ale grubo się teraz admin bawi. Teraz niech Secret Rainbow wyjdzie stąd, no. No i dobra, koniec rainbowów. Ale dobra, grubo jest, grubo jest. I teraz admin napisał, że zespawnuje jakiegoś e, Brainrota znowu. Nie wiem, czy zespawnuje tego, co ostatnio, czy coś lepszego. Jakiegoś wujka Sama teraz zespawnuje. Dobra, teraz powiem wam, coś się dzieje. Dobra, jest jakby ten wujek Sam. I w ogóle gold nam wyszedł. No dobra, i teraz jeszcze taką mu na nim wbiło. Daj coś jeszcze na nim, no. Jeszcze firework niech wbije na nim i moon. Zaraz go weźmiemy sobie. Teraz jeszcze Nyan Cat efekt. No proszę, dajcie coś więcej na nim. Zaraz muszę go zabrać. Kupić, żeby mi nie uciekł. Dobra, muszę już go kupić. No i jeszcze jakiś efekt na nim niech wbije. Nie, ch- chyba już nie wbije na nim efekt. No nie, dobra. Jest sobie taki goldzik po prostu. Dobra, i zobaczcie to. Mamy kolejnego secreta. Trzeciego secreta już mam, tylko jednego mi brakuje.
I jeszcze zespawnował tego wujka znowu. Dobra, zbiorę tego secreta, żeby nic się nie zbugowało. Co prawda zwykły, trochę zbugowany jest ten secret, tak dziwnie w dół. Ale dobra, mamy trzeciego secreta, którego jeszcze nie miałem. No i tutaj znowu tego wujka mamy. Nie wiem, czy mi starczy miejsca na niego, ale dobra, wezmę sobie go. Tu jeszcze w ogóle coś jest, nie wiem, co tu się stanie. Aha, event. Dobra, ale mamy trzeciego secreta. Brakuje nam już tylko i wyłącznie tego Niankata, trzech takich w sumie ludzików, jeżeli chodzi o secrety. Są takie trzy ludziki, które chyba są secretem, z tego co mi się wydaje. Zobaczmy w sumie w indeksie. Dokładnie tak, takie no dwa albo trzy ludziki. I będziemy już mieć wszystkie secrety. Ale no powiem wam, że na starcie filmu grubo, grubo. Dobra, admin się pobawił, pozrzucał nam eventy, secrety i tak dalej. Znaczy secrety to nie, ale Brainrot Goda. Ale dzisiaj przed osiemnastą, nawet o siedemnastej, polecam wam wbić do gierki, bo na pewno admin będzie dużo, dużo eventów zrzucać. No i właśnie wtedy wszystko się będzie dziać, to co najważniejsze, ale przejdźmy sobie jeszcze tutaj na moje altkont, bo tutaj sobie wszystko przerzuciłem. Tutaj się koło na pewno zmieni, będzie candy koło teraz. W ogóle czy ja mam darmowego spina? Mam darmowego spina, dobra, może mi w sumie wyleci Rainbow Tralalelo, ale w sumie wolałbym tą packę, bo Tralalelo już mam, ale no dobra, dziesięć koła nam wyleciało, no to nie za dobrze, ale tak jak mówię, polecam wam być przed siedemnastą, zaraz wam powiem o reszcie lików. Tutaj no nasz zestaw wygląda w taki sposób teraz. Tu mamy Rainbow, oczywiście Tralalelo, tutaj żyrafy oczywiście, tutaj mamy dwa sekrety nasze piękne, tutaj zwykły sekrecik, ale tutaj gold i do tego jeszcze ma moon mutację, no i tutaj mamy wujka sama z jakością firework, no i tutaj jeszcze to w taki sposób wygląda. Tu też jest kolejny secret, no tak jak mówię, tylko jednego secreta nam brakuje. Brakuje nam trzech takich ludzików, ale mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda to zdobyć. Bo tak jak mówię, pójdziemy na publiczny serwer, jeszcze potestujemy inne metody, jak łatwiej kraść brainroty. Widziałem jedną metodę, która z, naprawdę jest turbo O P, jak ją dobrze zrobicie. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o nasze sekrety, to tu u góry mamy no tych dwóch wujków samów, tutaj ten jest spoko, ma golda, no i ma jeszcze mutację taco, no i ten ma tutaj też firework mutację. Zostawiamy to oczywiście tutaj na multikoncie, ale na głównym koncie teraz też dużo jakby brainrotów mamy, zresztą zobaczcie sami. Te brainroty mogę stracić, już nie ma miejsca, żeby gdzieś je wrzucić na jakieś multikonto. Tu mamy kilka żyraf, trzy żyrafy, no trudno, stracimy, to stracimy. Prawdopodobnie tak to się skończy. Tutaj mamy trzy te Cocofanto Elefanto, też je pewnie stracimy. No i tutaj jeszcze na trzecim piętrze nic nie mam. Dobra, idziemy na publikę, opowiem wam o reszcie lików i zobaczymy, z iloma brainrotami skończymy. Aktualnie no tu mamy cztery, tam trzy, chyba osiem brainrotów mamy. Obstawiam, że skończymy z jednym. Tu mamy jakiś taki serwer. Dobra, tu mamy jakiś taki serwer, tu jest jeden gościu, który ma dziewięć rebirthów, dziewięć, dziewięć, dziewięć. Dobra, to są kozaki same. To jest serwer samych kozaków. Co jest? Wszyscy dziewięć, dziesięć rebirthów mają. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Palę sobie dźwięki, żeby słyszeć to wszystko. Zamknijmy naszą bazę i zobaczymy. I też przechodząc jeszcze w ogóle do lików. O, tu jakiś cheater widzę. No, no, dobra, widzę. Fajnie, fajnie tutaj gościu na cheatach. Albo ewentualnie Speedcoila ma, tylko nie, no Speedcoil nie jest tak szybki. Albo pelerynę niewidkę miał. Może pelerynę miał w sumie. Dobra, zaraz to ogarniam. Przechodząc do lików, to zobaczcie, tutaj dostaniemy między innymi takiego brainrota. I też nie wiem, czy w sumie wam mówiłem o tym, ale przed osiemnastą, tak o siedemnastej musicie być, bo przed osiemnastą nie wiadomo, której będą spawnować Secreta. Nowego Secreta tu zespawnuję, a więc przed osiemnastą polecam wam być na serwerze, który po prostu będzie pusty. Tutaj w ogóle co gościu ma?
Gościu na publika wszedł z La Grande Combination. Ile on ma rebirthów? On nie ma dużo rebirthów. Ma... Dobra, powiem wam, że wszyscy się będą tuc o niego. Dobra, dobra, testujemy na nim nowe metody na kradnięcie brainrotów. Oby gościu nie wyszedł stąd. Ale tak jak mówię, musicie być przed osiemnastą, bo naprawdę będzie dużo się działo i będziecie mogli zgarnąć też secreta. Dobra, ale ten La Grande Combinazione będzie mój. Będzie mój, dobra, dobra, dobra. Tutaj wszystko używamy, co się da. Tutaj jeszcze meduzę, tutaj jeszcze swapa. Dobra, musimy mu wynieść tego La Grande Combination. Już mu kradną tego brainrota, tutaj już tam w bazie ma. Nie wiem, nie wyniosłem się. To będzie trudne, raczej nam się to nie uda, za dużo ludzi tutaj jest. Nie wiem, w ogóle nie może jakby nawet z packą tego uderzyć gościa, który jakby tego brainrota ukradł. Nie, musielibyśmy to zrobić tak, że chowamy się tutaj. Muszę zobaczyć, ile u mnie jest sześćdziesiąt sekund. Ile u tego gościa jest czasu? U niego jest sto sekund. Dobra, to najpierw muszę tutaj sobie to przenieść. W ogóle zobaczcie, ludzie jest u niego pod bazą. No chyba że byśmy, nie wiem, głowę meduzy użyli i by wszystkich zamroziło. No to będzie raczej bardzo trudne do zrobienia, no ale kurczę, drugi najlepszy secret, jakby nam się udało go ukraść, to by było coś pięknego. Dobra, poczekajmy tutaj, aż nam się baza otworzy, zamkniemy ją sobie i spróbujemy. Co my tu mamy jeszcze? Może tu jakieś sekrety są. Może znajdziemy w sumie, jak tu jest serwer takich kozaków, to może znajdziemy tego trzeciego sekreta, którego my nie mamy. Nie ma też coś tak się podpalać na tego La Grande, bo każdy na niego poluje teraz już. Jakbyśmy sobie łatwiejszego sekreta zgarnęli, też by było spoko. Tutaj są jakieś brainrot gody, te najsłabsze. Tutaj żyrafy. Tutaj tralalelo tylko jest. Dobra, musimy na pewno naszą bazę zamknąć. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, tutaj. Tutaj, tutaj. Nie, musimy... Tutaj się jeden czai, no kurczę, gościu. Popsuje mi tu taktykę moją. Dobra, tutaj może sobie zróbmy to tutaj, to tak postawmy. Użyjmy znowu tej pelerynki. I który w ogóle właścicielem jest tego serwera? To jest ciekawe. Chyba ta kaczka, bo właśnie ta kaczka wyniosła tego gościa z bazy. A nie, dobra, ten tutaj. Dobra, i tutaj w ogóle gościu nie zamyka tej bazy. Jakbyśmy dali tureta, byśmy ich zamrozili. Kurczę, nas też zamrozili. Ile on tych tutaj turetów postawił? Ale to tego nastawił. Dobra, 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 dobra. Może się nie ogarną. Kurde, zamknął, no. Ajajaj, że on się tak nie boi z najlepszym secretu tutaj włazić. Dobra, dajemy res, respawn. Bo tak to to nic nie wyniesiemy. Chwilę popróbuję, ale raczej nam się to nie uda, za dużo tutaj ludzi jest. Z jedną osobą może bym dał radę, kogoś bym strollował. Tutaj w ogóle też ma gościu dobre brainroty. Co on tu ma? Tutaj ma z mutacjami dwoma brainrota jednego. Tutaj ktoś ma w ogóle wujka sama. Dobra, powiem wam, że chwilę próbuję tylko z tym La Grande Combination, bo raczej no nie uda mi się tego ukraść. Gdyby nie to, że tu tyle ludzi jest. Dobra, raz spróbuję, powiem wam. Za czterdzieści dwie sekundy tu mu się baza otwiera. Nasza za czternaście, dobra, to najpierw naszą przypilnujmy. Na razie jest progres, na razie nic nie straciliśmy, tylko no to kwestia tego, że nikt naszą bazą się nie interesuje. Dobra, raz spróbujemy i idę stąd, bo jeszcze inne metody musimy przetestować. Kurczę, wyszedł z serwera. No dobra, trudno, tak myślałem, że tak to się skończy. Dobra, ale na tym serwerze jest za dużo kozaków, za dużo gości, którzy mają wysokie rebirfy. Musimy znaleźć sobie taki, gdzie będzie z jedna, dwie osoby.
Dobra, powiem wam, że wbiłem na jakiś inny serwer, ale tutaj ludzie są strasznie agresywni. Ledwo co tu wbiłem i już mi tutaj pod, pod bazą łażą. Na przykład tutaj zobaczcie tego. No zobaczcie tego gościa. Nawet go uderzyć się nie da. To niezły cheater. To niezły cheater. No ale no to też jest jakiś sposób na kradnięcie. Zrobić sobie mini awatar. Ale no dobra, jakby mogą nam wynieść z bazy tutaj te rzeczy. Niech sobie posiedzi tutaj te sto sekund. My sobie idziemy szukać innych rzeczy. Kogo to jest baza? R tu coś tam. Czy on na przykład pod bazą nam nie siedzi? No siedzi nam tu pod bazą. No dobra, to niech on sobie tutaj siedzi pod bazą. Wynosi nam żyrafy, a my mu w tym czasie wyniesiemy na przykład... A nie, to w ogóle nie jest ten gościu. Zobaczcie, tutaj goście się steamowali. Tutaj gościu ma jakiś awatarek ze skrzydłami. I to jest jakiś jego kolega, bo tutaj jest drugi gościu, który też ma awatarek ze skrzydłami. I takie same praktycznie niki mają. O, tutaj na przykład ten tralalelo wynosi, ale to w ogóle jest ten z tym małym awatarkiem. Dobra, nie wyniesiesz mu tego. Tutaj nie mamy nic mocnego, tu za bardzo nie możemy przetestować tych metod. Możemy ewentualnie tutaj na tym gościu jedną metodę przetestować. Nową, którą znalazłem. Do tej metody potrzebujemy chyba czterech albo pięciu trapów. Do tego potrzebujemy tureta. Idziemy sobie tutaj. I teraz ważne, te trapy stawiamy w tym samym miejscu. Jakby jeden na drugim stawiamy te trapy. I zobaczcie, one tak na sobie sta- stają te trapy. Cyk i do tego tutaj, zobaczcie, jeszcze na tym stawiamy tureta, tylko kurczę, źle go postawiłem. Dobra, może zaraz, dru- dr- zaraz drugiego postawimy. A nie, dobra, mogę drugiego po prostu postawić. Może już to naprawili, niestety. Nie, dobra, nie naprawili. I zobaczcie, tutaj robicie taką wieżę sobie, cyk, i możecie sobie na to wskoczyć. Jak sobie na to wskoczycie, to zobaczcie tutaj. Robicie sobie tak i po krawędziach możecie iść sobie tutaj, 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 no i do waszej bazy. A ktoś, komu kradniecie brainrota, no nie wskoczy sobie tutaj, tak, bo po pierwsze turet będzie w niego strzelać, a po drugie tu są trapy, a więc go strapuje to. No i to jest metoda, którą chciałbym w sumie przetestować, tylko ja to zrobiłem na swojej bazie, żeby wam to zaprezentować, no ale no to jest moim zdaniem mocne. Tylko to serwer musimy zmienić, bo trapów już nie mogę kupić. Dobra, i tu gościowi stawiamy to wszystko. Teraz zmniejszam ilością trapów. Otwieramy mu bazę za robuxy, żeby szybciej było. Dobra, przetestujemy tą metodę tutaj. Tutaj moglibyśmy żyrafę ukraść, ale żyrafa to za dużo jest. Przetestujmy to na słabszym. No i cyk, i mamy tą żyrafę. I wynosimy, znaczy wynosimy mu tego w sumie bombardiro. No i w taki sposób gościu nic nie może nam zrobić. Tutaj sobie idziemy i gościu nie wie, co się stało. Gościu nie wie, co się stało. A my sobie spokojnie cyk, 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 wynosimy to. No i gościu <laughs> aż z bazy wyszedł. Ale no jak widzicie, jest to też dobra metoda. Ja to zrobiłem trochę na skróty, bo po prostu za Robuxy mu tą bazę otworzyłem. Normalnie bym musiał czekać, ale jak najbardziej da się. Resztę metod przetestujemy w kolejnym filmie.